Proponowane na dzisiejszej sesji zmiany w uchwale budżetowej są w naszej ocenie kontynuacją całkowicie nierealnych założeń tegorocznego budżetu i prowadzą do uniknionej katastrofy. Aprobujemy oczywiście przeznaczenie dodatkowych środków na zwiększenie wynagrodzeń pracowników gminnych instytucji samorządowych, o co wnioskowaliśmy kilka miesięcy temu. Z tych też powodów poprzemy proponowane zmiany. Ponieważ jednak jesteśmy ugrupowaniem, które nade wszystko ceni sobie wiarygodność i odpowiedzialność wobec naszych wyborców, nie możemy przemilczeć faktu, że zapisy budżetu Grudziądza na rok 2019 są całkowicie nierealne. Skąd pochodzą pieniądze przeznaczone na zwiększenie wydatków? Z przyjętego przez pana prezydenta arbitralnego założenia, że miasto nie będzie zmuszone do pokrycia straty Regionalnego Szpitala Specjalistycznego za rok 2017, na co w budżecie przewidziano kwotę niemal 49 milionów złotych. Byłoby tak w rzeczywistości, gdyby miasto zdecydowało się na likwidację szpitala. Jak wiadomo, Rada Miejska na sesji 19 czerwca odmówiła podjęcia takiej decyzji. Jeśli motywem działania pana prezydenta jest natomiast zamiar komercjalizacji szpitala, to jednoznacznie można stwierdzić, że on jest niewykonalny z co najmniej kilku powodów. Po pierwsze, przygotowanie szpitala do komercjalizacji wiąże się z koniecznością doprowadzenia jego wskaźników finansowych do takiego poziomu, który wymagałby zasilenia tego zakładu leczniczego kwotą 300 milionów złotych, a w naszej ocenie 380 milionów złotych. Ani jedna, ani druga ewentualność nie wchodzi w rachubę, a już na pewno nie jest wykonalna w bieżącym roku budżetowym. Po drugie, założenie, że kwota na koszty komercjalizacji będzie pochodzić z tak zwanego Grudziądzkiego Holdingu Komunalnego jest absurdalne, biorąc pod uwagę, że dotychczas nie ustalono nawet katalogu spółek, które będą go tworzyć, nie mówiąc o wycenie ich wartości, przeszkodach prawnych i organizacyjnych. Po trzecie, w naszej ocenie komercjalizacja zakładu leczniczego na zasadach przewidywanych w poprzedniej ustawie o działalności leczniczej nie jest możliwa. Po czwarte, należy też przypomnieć, że budżet Grudziądza po stronie dochodowej ma taką pozycję jak 60 milionów złotych z tytułu sprzedaży udziałów miejskich wodociągów i oczyszczalni. Uzyskanie tego dochodu jest nierealne, choćby z powodu zaawansowania procedury przetargowej, o której wstępnej fazie wciąż debatujemy i za chwilę będziemy podejmowali kolejną w tej sprawie decyzję.
Ponadto do dziś nie znamy odpowiedzi na pytania, jakie będą koszty tej sprzedaży, jeśli chodzi o trwałość już realizowanych przez spółkę projektów i tych, o realizację których się stara. Może się bowiem okazać, że koszt utraty statusu podmiotu wewnętrznego będzie większy niż kwota uzyskana ze sprzedaży, co byłoby przecież absurdem. I po piąte, nie należy również zapomnieć o dodatkowych pozycjach wydatkowych, które trzeba będzie wprowadzić do budżetu z tytułu rozliczenia zaciągniętych pożyczek w spółkach na pokrycie ubiegłorocznego deficytu. Reasumując, nasz klub, popierając zmiany mające na celu podwyższenie wynagrodzeń pracowników miejskiej sfery budżetowej, zdaje sobie jednocześnie sprawę z nierealności wskazanych przez prezydenta źródeł ich sfinansowania. Przypomnę, będziemy głosować za omawianym projektem budżetu z tymi zastrzeżeniami, o których powiedziałem, przedstawiłem wyżej. Dziękuję bardzo.